Sztuka współczesna jest coś, które jest nie zawsze dostępne, czasami trudne, czasami ludzie nie wiedzą, jak z tą sztuką się zachowywać i nie czują, że, że, że to jest coś dla nich. Jestem historykiem sztuki, dodatkowo z Belgii. Przyjechałam do Polski z powodów osobistych, bo mój mąż jest Polakiem. I um, odkrywałam mnóstwo świetnych właśnie młodych polskich artystów. Myślałam, że warto tworzyć w Polsce coś, które już istnieje w Belgii. Przynosimy sztukę firmom i inspirujemy pracowników, klientów tych firm, którzy odwie- odwiedzają ich i zmienimy totalnie nastrój tych wnętrz i dajemy im przede wszystkim inspirację.
Latająca Galeria była tak naprawdę jedyną instytucją, która dała nam możliwość wprowadzenia sztuki do wnętrza i jej ciągłej zmienności.
Współpraca z naszymi klientami wygląda tak, że wybieramy styl sztuki, który najbardziej odpowiada właśnie wizerunek tej firmy. Organizujemy transport, wisimy, prezentujemy też życiorys i różne komentarze dotyczące tej wystawy, też podajemy broszury dotyczące tego artysty, więc firma nie ma nic do, do, do zrobienia.
Ilość proponowanych artystów prac zawsze daje nam możliwość wyboru i pewnej różnorodności sztuki od obrazu po zdjęcia i wszelkiego rodzaju innego pracy.
Dla firmy, które z nami współpracują, przede wszystkim chodzi o prestiż, bo mają wizerunek mecenasa sztuki, wspierają młodych polskich artystów i ich wnętrze wygląda pełnej klasy i na świetnym poziomie, bo właśnie wszystko jest spójne. Dodatkowo fakt, że te wystawy się zmieniają regularnie, powoduje to, że każdy, każda osoba, która odwiedza, jest, każdy raz dostanie niespodziankę.
No, wszyscy wiemy, że wszelkiego rodzaju wnętrza biurowe są zawsze e, mocno niezmienne i, i praca w nich jest dość monotonna. Tak naprawdę wprowadzenie sztuki do takiego wnętrza firmowego pozwala je trochę ocieplić i, i wprowadzić w nie taką pewną zmienność i, i różnorodność. Wzbudza to pewne zainteresowanie u wszystkich, którzy tutaj przychodzą, czy to są klienci, czy to są pracownicy. Zawsze prędzej czy później się tutaj pojawiają, zawsze mogą przystanąć na chwilę i obejrzeć obrazy. Zmienność wystaw tak naprawdę powoduje to, że raz na jakiś czas we wnętrzu pojawia się coś nowego, Gdzie patrzą, interesują się, czasami zadają pytania, są w stanie przeczytać cokolwiek na temat artysty i tak naprawdę przez chwilę przynajmniej obcować ze sztuką.
Mówią nas prezesi firm, że kiedy mm, przychodzą ważnych y, klientów do nich, y, to jest od razu inny rodzaj kontakt z tą osobą. Latająca Galeria wspiera i angażuje się w promocji polskich młodych artystów. My wybieramy ich, bo uważamy, że poziom warsztatu, poziom przekazu jest bardzo dobry i, i, i warto ich sztukę promować. Inicjatywa Latająca Galeria pozwala młodym twórcom pokazać się w, w ciekawych miejscach, też sprzedawać swoją sztukę klientom i pracownikom tych, tych firm, pokazać swoją twórczość zupełnie innej publiczności.
Latająca Galeria współpracuje głównie z młodymi polskimi artystami, których obrazy tak naprawdę e, trudno spotkać gdziekolwiek indziej.
Firmy, które współpracują z Latającą Galerią, płacą miesięczny abonament, z której część jest przekazywana artystom. Latająca Galeria nazywa się latającą, bo, bo lata. To znaczy współpracujemy właśnie z różnymi firmami, u których wystawiamy, więc te wystawy zmieniają miejsce i dodatkowo też jesteśmy bardzo obecni w internecie, więc też w pewnym sensie latamy. Teraz y, też stoimy, bo mamy galerię i stały program wystawienniczy na ulicy Burakowską w Warszawie.